Cześć, nazywam się Ronald Szczepankiewicz i opowiem Tobie dzisiaj o scoringu B I K. Czym jest scoring B I K i dlaczego powinniśmy przynajmniej rozumieć, po co on istnieje i do czego on służy w rękach banku. Zanim jednak do tego przejdziemy, zachęcam Ciebie już w tym momencie do odwiedzenia naszej strony na Facebooku, ponieważ zamieszczamy tam masę różnych ciekawych informacji, newsów związanych z inwestowaniem w nieruchomości oraz z kredytami mieszkaniowymi. Link w opisie. Przechodząc już do sedna. Biuro Informacji Kredytowej, a więc B I K to magiczne słowo. Gdzieś tam można usłyszeć w kuluarach, że ktoś ma na przykład słaby B I K lub ma dobry B I K i to może jakby spowodować, że ten kredyt otrzyma lub też nie. Więc już jakby rozwiewając swego rodzaju mity, chciałbym, żebyś zrozumiał, że B I K to nic innego jak ten scoring B I K, to nic innego jak punktacja, jakby ocena wiarygodności kredytowej klienta. Klienta, który chce w tym momencie uzyskać kredyt. I teraz możemy rozróżnić sytuację, w której taki klient w ogóle nie ma historii kredytowej i to przy kredycie mieszkaniowym nie ma większego znaczenia. Także jeżeli nigdy nie miałeś jakiegokolwiek zobowiązania finansowego w postaci kredytu lub pożyczki, to bądź spokojny, to jakby nie, nie zmienia nic w kontekście zaciągnięcia przyszłego pierwszego kredytu mieszkaniowego. Natomiast jeżeli miałeś już jakikolwiek kredyt, czy to raty za telewizor, aparat, może już kiedyś kupiłeś mieszkanie, może miałeś już kiedyś samochód w kredycie, rozumiesz, co mam na myśli. Więc w takiej sytuacji jesteś już gdzieś w bazie danych bankowej, bazie danych, czyli w Biurze Informacji Kredytowej. Jest to właśnie to miejsce, w której, w którym powiedzmy są przechowywane wszystkie informacje na temat Ciebie w kontekście tego, czy kiedyś miałeś już kredyt, w tym przypadku, jak już wspomniałem, masz ten kredyt i czy go spłacałeś regularnie. I teraz, jeżeli go spłacałeś regularnie, to znaczy, że nie było opóźnień większych niż trzydzieści dni, no to wszystko jak najbardziej jest ok. Ten, można powiedzieć, B I K działa wtedy na Twoją korzyść, masz dobrą wiarygodność kredytową i z punktu widzenia banku jakby pod tym kątem jest wszystko ok. No dobrze, ale co w momencie, w którym ktoś ma tą historię kredytową słabą lub złą? I teraz rozróżnijmy te momenty, kiedy historia kredytowa z punktu widzenia B I K jest słaba, kiedy jest neutralna lub też kiedy jest po prostu dobra. Więc jakby gdy mówimy o słabej historii kredytowej, to mówimy oczywiście o kredytach, o historii kredytowej, która polega na tym, że my kiedyś mieliśmy kredyt w ciągu ostatnich powiedzmy pięciu lat, w którym to spóźnialiśmy się z płaceniem raty kredytowej. Jeżeli spóźnialiśmy się nie więcej niż trzydzieści dni, to wtedy ta historia kredytowa, można powiedzieć, jest neutralna, ponieważ no, jakby nie niesie to ze sobą jeszcze żadnych negatywnych konsekwencji. Jeżeli spóźniliśmy się więcej niż trzydzieści dni, powiedzmy między trzydzieści a sześćdziesiąt dni, no to liczba banków, która będzie chciała z nami współpracować, jest naprawdę ograniczona, szczególnie w czasach takich nietypowych, kryzysowych, jak powiedzmy kryzys covidowy. Tak? Idąc dalej, jeżeli spóźniliśmy się z spłacaniem rat kredytu więcej niż dziewięćdziesiąt dni, bez względu na to, jaki to był kredyt, czy samochodowy, czy na lodówkę, czy za aparat, nie ma to większego znaczenia, ważne, że był to kredyt, no to tak naprawdę liczba banków, które będą chciały z nami współpracować, jest już bliska zeru. I podsumowując, to wszystko tak naprawdę, co powinieneś wiedzieć o Biurze Informacji Kredytowych. Jeżeli natomiast chciałbyś wiedzieć jeszcze więcej, to napisz o tym w komentarzu, co konkretnie chciałbyś, żebym, jaki temat chciałbyś, żebym poruszył w kontekście B I K-u, a postaram się nakręcić w najbliższym czasie film rozwijając ten temat. To wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!